Głęboka, Piciu.
Na macie D zwycięża Łukasz Witkowski. I mata D Konieczyński Adrian.
Dawaj, Piciu! To co na treningu.
Bliżej biodra, bliżej, bliżej.
Wejdź pod tą nogę, Piciu. Tą ręką pod tą nogę wejdź.
Przygotują się na matę D Ostrowski Piotr, Czajnicki Radosław.
Wysuń biodra.
W tą stronę, w tą stronę.
Na kolana, Piciu.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj na kolana. Uważaj.
Wyciągnij nogę, wyciągnij nogę, wyciągnij, wyciągnij. Spokojnie, spokojnie.
Dawaj, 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 wstawaj, wstawaj, wstawaj! Dawaj, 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 dawaj! Idź za nim, idź za nim! W bok, w bok! Dobrze. Dawaj, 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 idź!
Z góry, Piciu, z góry!
Do otoczenia! Rękę wyłap i prawa ręka z góry.
Piciu, dwie minuty poszły.
Nie w tą stronę, Kamil, on ma drugą klatkę. W drugą stronę się układa.
Rynek, prawa ręka pod głowę, prawa ręka pod głowę, Rynek.
Podczep się, Piciu!
Prawa ręka, prawa ręka pod
Na macie A zwycięża Kwiatek Kamil. Mata A Rechenberg Janusz.
Dalej, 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 Piciu, wstawaj, wstawaj! Na kolana!
Na macie C zwycięża Wardziński Adam.
Prawa ręka odepnij mu głowę.
Mata D Szlenda Witnicki.
Uważaj, bo nogę ci wyciągnie.
Nie, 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 cofnij biodra. Połóż go na plecy. Połóż go na plecy.
Na matę A przygotuje się Jeziółkowski Paweł i Wysocki Patryk. Mata A Jeziółkowski Wysocki. Niebieskie pasy, najcięższa kategoria.
Piciu, trzy minuty minęły.
Stop!
Rynek. Dobrze. Rynek. Prawą ręką takie kciuki, wepnij mu pięść w szyję. Prawą ręką wepnij, mu pięść, wpychaj mu pięść, Rynek.
Wstawaj!
Piciu, obróć się.
Wstawaj, Piciu, wstawaj!
Nie, głowę do ziemi, za głowę.
Wstawaj, dobrze! Wstawaj, wstawaj!
Dobrze, dobrze, Rynek, cofnij, połóż go na plecy. Po, po, prawa ręka pod głowę.
Na macie B zwyciężył Konieczyński Adrian, tak?
Rynek, prawa ręka pod głowę. Rynek, prawa ręka pod głowę. Podaj sobie kimono.
Mata D Ostrowski Czaiński.
Ściągaj, wpychaj tą głowę tą ręką. Tą ręką najpierw zepnij
Piciu!
Ostrowski Piotr, Czaiński Radosław.
głowę. Jeszcze, jeszcze.
Trzy minuty zostały!
Jeszcze zepnij głowę. Rynek, zepnij głowę jeszcze. Jeszcze. Przed ramieniem go odpychaj. Prawym przed ramieniem go odpychaj. Spokojnie. Podaj sobie teraz kimono, kołnierz do tej ręki, która jest pod głową.
Przygotują się na matę D Kapenik Klaudia, Adamczak Joanna.
Jego kimono i tak jest, tak jest. Podaj, podaj. Pod, spokojnie, podaj, zaciągnij. Połóż go na plecy. Nie wchodź na niego, połóż go na plecy. Podciągaj.
Skręcaj się!
Przed ramieniem, Rynek.
Skręcaj się!
Podciągaj, pracuj przed ramieniem.
Kurde, Radka nie nagram.
Pracuj przed ramieniem.
Pójdź sweep, Piciu.
O...
Dawaj, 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 dawaj! Dobrze, idź za tym!
Dobra, dosiad, dosiad jest prawie.
Chwyć za te nogi! Trzymaj mocno!
Na
Piciu, dwie minuty! Dwie minuty!
Rynek!
Idź za tym! Dwie minuty!
Wstawaj! Rynek, wstań! Rynek, wstań!
Piciu, dwie minuty, dobrze!
Kładź na niego, dokręcaj się do niego, do niego! Do niego, Rynek!
Dawaj, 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 wstawaj! Z góry, Piciu! Z góry!
Rynek, do niego!
Dobrze!
Wstawaj, wstawaj, Rynek, wstawaj! Wstawaj, Rynek!
Czepiaj!
Do niego, do niego!
Wstawaj z góry, Piciu!
Tak o, za szmatę, ostro.
Piciu, z góry! Dawaj, dawaj, dawaj!
Do półgardy, do adwantażu, jest adwantaż! Dawaj, Rynek! Połóż go na plecy!
Piciu, minuta! Trzymaj to!
Połóż go na plecy, Rynek, bo dostajesz adwantaż za półgardę! Połóż go na plecy!
Minuta jeszcze, niecała.
dwa jeden przewaga.
Dwa jeden w przewagach. Nie daj tego przejść, trzymaj to!
Wyciągaj kartę! Rynek, bo przegrywasz dwoma punktami, ja myślę, że to są adwantaże.
Za wszelką cenę trzymaj to!
Wyciągaj nogę, Rynek. Wyciągnij nogę.
Nie daj se Piciu nic zrobić teraz.
Prawe kolano. Wyciągnij, wyciągaj, wyciągaj!
Trzymaj to!
I do
Wyciągaj ją.
Nie daj, trzymaj ją!
dosiadu. Prawa ręka pod, pod pachę, prawa ręka.
Piciu, czterdzieści sekund!
Piciu, idź sweep, idź sweepa.
czterdzieści sekund! Trzymaj to, nie daj mu tam!
Wyciągnij, wyciągnij nogę! Wyciągnij nogę!
Trzymaj ją.
Piciu, obróć. Piciu przez plecy.
Wyciągnij, wyciągnij rękę, wyciągnij!
Piciu, dwadzieścia sekund, trzymaj to. Wygrywasz przewagą. Trzymaj to, nie daj mu.
Nie daj, Piciu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Schowaj łokieć, łokieć chowaj. Piciu, dziesięć sekund, trzymaj.
Wstawaj, Piciu, na... na...
Koniec!
Wstawaj, Piciu.